Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś chciałem trochę porozmawiać o trendach na przykładzie wykresu złota. Złoto jest mocno spekulacyjne, podobnie jak kryptowaluty, w przeciwieństwie do akcji, gdzie akcje są mniej spekulacyjne, a bardziej fundamenty się liczą. Dobra, zróbmy sobie wykres złota na świeczkach tygodniowych i wykres logarytmiczny. W takich większych interwałach, gdzie duże były ruchy, to warto sobie włączyć wykres logarytmiczny, żeby coś było widać. Wykres tygodniowy, włączmy sobie świeczki miesięczne. Nie, świeczki tygodniowe będą, będą ok. Dobra, mamy świeczki tygodniowe, wykres. I teraz popatrzmy sobie, popatrzmy sobie, co się działo w przeszłości ze złotem. No złoto lubi poruszać się w takich mocnych trendach. To jak wykres jest powiedzmy jakiś sensowny od siedemdziesiątego szóstego. Sobie wrysowałem dołek, siedemset procent wzrosty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Ale co się stało później? Potem mieliśmy spadki długo, bo do dwutysięcznego roku, czyli praktycznie do pęknięcia bańki dotcomowej. No i wtedy bańka zaczęła się rozkręcać na złocie. Z A T H w dwa tysiące jedenastym roku, czyli jedenaście lat, sześćset osiemdziesiąt osiem procent. Bardzo dobry wynik. Później korekta, dość spora, bo czterdzieści pięć procent. No i teraz jesteśmy w kolejnych wzrostach. I czy też będzie siedemset procent więcej, mniej? Nie wiem. Ale na co chciałem zwrócić uwagę? Jak popatrzymy sobie na średnią kroczącą, to jak, jak jakieś aktywo jest w trendzie wzrostowym, no to przeważnie jest powyżej tej średniej kroczącej i albo się od niej odbija, albo na chwilę tylko gdzieś przebije. Tutaj w tym rajdzie złota do dwa tysiące jedenastego roku mieliśmy też, też kryzys dwa tysiące ósmego roku. No i złoto tam zaliczyło swoją korektę trzydzieści cztery procent, całkiem spora, i przebiło swoją linię trendu wzrostowego, ale wróciło powyżej tej linii i dwa tysiące jedenasty szczyt. Później do dołka minęło cztery lata, ale żeby złoto doszło do poziomu z dwa tysiące jedenastego roku, no to musieliśmy czekać do dwa tysiące dwudziestego, czyli dziewięć lat.
I dopiero od dwa tysiące dwudziestego weszliśmy w jakiś trend boczny, kurs góra-dół na poprzednim A T H i dopiero dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli dwanaście lat później, zaczął się, zaczęły się kolejne mocne wzrosty na złocie. No i teraz pytanie, jak długo te wzrosty potrwają? No nikt tego nie wie, bo nikt nie zna przyszłości. Jesteśmy w mocnym, silnym trendzie wzrostowym, który już no, jest dość, dość mocno rozwinięty, ale spokojnie ten trend może trwać, tak jak wcześniej. Mieliśmy ten rajd od dwutysięcznego do dwa tysiące jedenastego, jedenaście lat z małą przerwą wzrostów. Teraz te wzrosty zaczęły się w dwa tysiące piętnastym, już mamy dwa tysiące dwudziesty piąty. dziesięć lat. Trochę na razie to wygląda, ten wykres obecnie no, trochę mniejsze nachylenie niż wcześniej, ale jak sobie przybliżymy, to zobaczymy i przerzucimy się na wykres regularny, nielogarytmiczny, to zobaczymy, że tworzy nam się taka hiperbola tutaj, czyli typowo takie zachowanie bańkowe, maniakalne, FOMO, kupuj złoto, bo ci pociąg odjedzie i tak dalej, i tak dalej. Czy warto grać na takich trendach i na spekulacyjnych aktywach takich jak złoto? No, w dłuższej perspektywie, jak widać, jeżeli jesteśmy w odpowiednim trendzie, to jak najbardziej. Gorzej, jak zafiksujemy się na tym, że złoto to ochrona kapitału i kupimy sobie w dwa tysiące jedenastym, dziesięć lat później okaże się, że jesteśmy w punkcie wyjścia. A na akcjach można było, czy na krypto zarobić w tym czasie sporo pieniędzy, oczywiście też stracić. No ale chyba nie o to chodzi, jak inwestujemy w coś, żeby, żeby utrzymać kapitał, gdzie inflacja od tego czasu mocno wzrosła, tylko żeby go jednak pomnażać. Więc jak najbardziej no, warto wchodzić w takie aktywa, tak jak krypto, typowo spekulacyjne aktywo. Tutaj cena nie jest uzależniona od jakichś, nie wiadomo, jakich fundamentów, nie ma jakichś przepływów pieniędzy, tak jak w akcjach, nie ma jakiegoś produktu, gdzie firmy coś produkują, powstaje jakiś towar, jest przepływ pieniędzy. No tutaj nie, po prostu kupujemy, no bo jest ogólnie na to moda. Kiedy się skończy, nie wiadomo, ale jak silna moda, to Cena idzie w górę. I teraz akcje też są spekulacyjne i zależy kiedy. Tak jak była bańka dotcomowa, no to też dużo spółek szło w górę tylko dlatego, że była moda na internet. Internet coś nowego, fajnego, mamy modę na internet, kupujemy akcje związane z internetem. A na naszym podwórku rodzimym mieliśmy niedawno bańkę związaną z gamingiem. I przykładem takiej firmy związanej z tą bańką może jest Playway. Wiadomo, że C D Projekt, największa to spółka gamingowa w Polsce, która dała niektórym nieźle zarobić, niektórzy pewno stracili. Ale chciałem się skupić na Playway, bo to jest typowo taka spółka, która się podpięła pod ten trend gamingowy. Sam też z tego, e, trendu gamingowego skorzystałem, wchodząc na I P O jakichś nowych spółeczek małych, które zaraz po I P O rosły w górę. Sprzedawałem jak najszybciej się dało. Jak był zysk, to na wszystkich praktycznie tam był zysk po I P O. No a potem te spółki po prostu zaczęły orać od dna i tak orają już w większości przypadków. A co się stało z Playwayem? Na giełdzie od dwa tysiące szesnastego za czterdzieści jeden złotych. Na początku za wiele się nie działo, choć był nawet od początku był już wzrost, ale zaczęła się ta mania dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty, tutaj szybka korekta <laughs> dwa tysiące dwudziesty i potem rajd od marca dwa tysiące dwudziestego roku o dwieście czterdzieści procent od marca dwa tysiące dwudziestego do stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Szybka taka mania gamingowa. Była moda na gaming, spółki gamingowe w większości szły mocno w górę. Co się stało później? Moda minęła, okazało się, że produkty nie zostały dowiezione, a jak zostały, to jednak oczekiwania były zbyt wielkie. Typowo takie podejście maniakalne do kupowania, bo rośnie. Ale czy można było to zrobić? Oczywiście, że tak. Tylko od tego czasu co się stało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym styczniu? E, cena sześćset osiemdziesiąt siedem, a obecnie cena niżej o sześćdziesiąt procent i praktycznie odbija się gdzieś od dna. Była próba odbicia w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale de facto odbijamy się od dna. I może jeszcze C D Projekt pokażę, bo tutaj to nawet lepiej widać. C D Projekt jest trochę wyjątkiem, bo ma projekt, który dowiózł, ale ile potrafił wzrosnąć od marca dwa tysiące dwudziestego, o, od tego tutaj dołka.
dwa tysiące dwudziestego do szczytu sto dwadzieścia trzy procent. Oczywiście C D Projekt na bazie swojej gry Wiedźmin rósł dużo wcześniej i, i to jest spółka, która ma fundamenty, ale pomimo tego, że ma fundamenty, wyszedł później Cyberpunk, tam z wieloma różnymi perturbacjami, nie do końca działał tak, jak wszyscy oczekiwali. No ale firma działa, funkcjonuje. Pękła bańka na gaming, e, pękła bańka na C D Projekcie, kurs spadł. I tutaj mamy kolejne projekty, które związane są, powiedzmy, takie trochę odgrzewane kotlety, no ale sprzedaje się, jakby jest przychód, firma zarabia i kurs odbił, bo mamy fundamenty z tym związane. A tam, gdzie nie ma fundamentów, a tylko polegaliśmy na modzie, no to kurs nie odbił. Była próba odbicia, ale nic się tutaj wielkiego nie porobiło. Dlatego inwestycja w takie aktywa jak złoto czy kryptowaluty, no wiąże się z tym, że jak mija ta moda, no to możemy zostać takim produktem, który gdzieś spada latami. A wcześniej, jak to miało miejsce tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty do dwutysięcznego i de facto kurs odbił w dwa tysiące ósmym dwadzieścia osiem lat. To mniej więcej tyle, co Japończycy czekali, aż ich indeks wróci do punktów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Więc trzeba mieć to na uwadze, jak się inwestuje, w co się inwestuje, czy wychodzimy, czy po prostu kupujemy i zapominamy, bo niektórzy tam piszą, że najlepiej kupić i zapomnieć. No nie jestem tego zdania, szczególnie w spekulacyjnych aktywach. Kupicie i zapomnicie, może się okazać, że o tym projekcie cała reszta też zapomni. Więc tak jak było wysoko, nie sprzedaliście, może już tak wysoko nigdy nie być. Złoto historycznie idzie w górę, gdzieś podąża za, za inflacją, więc w perspektywie trzydziestu, pięćdziesięciu lat, no tylko pytanie, w-, każdy musi sobie zadać, w jakiej perspektywie inwestuje, e, czego oczekuje od swoich inwestycji, jakich zwrotów. Dobra, pokażę jeszcze może jedną spółkę, która tu jest też dobrym przykładem takiego hype'u. Spółka, która była hejtowana na początku mocno, potem był hype na niej gigantyczny. Cała masa ludzi ją shortowała wtedy, kiedy miała największe wzrosty.
która dała dużo zarobić, ale która mogła zbankrutować już z dziesięć lat temu. Chodzi o Teslę. Przyjrzyjmy się wykresowi Tesli. Tutaj ludzie kupowali marzenia, jak spółka była za dwadzieścia pięć dolarów w dwa tysiące dwudziesty rok. pięć lat temu kupowali marzenia i potem zaczął się hype. Mocne wzrosty do praktycznie dwa tysiące, no rok wzrostów. Rok wcześniej niż bańka gamingowa. Z dwudziestu dolarów do czterystu, tysiąc pięćset procent. No w dwa lata, dwa lata, no od stycznia do listopada, dwa lata tysiąc pięćset procent. Da się na akcjach zarobić też, e, tysiące procent? Da się. Tylko trzeba w odpowiednie akcje zainwestować i odpowiednie marzenia. No i teraz, czy ta spółka było pewne, że dowiezie projekt? Nie było pewności. Tutaj ludzie kupowali marzenia, e, było dużo niepewności, e, było dużo ryzyk. Największym ryzykiem chyba Elon Musk cały ze swoimi pomysłami, ale też dzięki niemu to też doszło do tego punktu, do którego poszło, doszło. Co się stało później? Kurs zaczął spadać poniżej średniej kroczącej, próba odbicia, nawet nowe A T H, no ale wpadliśmy w jakiś trend boczny. No i teraz jeżeli chodzi o akcje, jest trochę łatwiejsza analiza niż jeżeli chodzi o złoto czy kryptowaluty. Bo tutaj mamy jakieś przepływy pieniędzy, widzimy, czy dana spółka zarabia, jak zarabia, jak się to zmienia w czasie, czy produkt, który sprzedaje, ma dobrą marżę, czy sprzedaje go więcej, czy ma większe przychody z roku na rok, czy powiększają, czy zyski się powiększają. No i okazało się, że tak jak Tesla tutaj no, wypromowała się i sprzedawała swoje samochody na cały świat i chyba najwięcej to w Chinach w pewnym momencie sprzedawała, chyba teraz już tak nie jest, to nagle Chińczycy odrobili pracę domową dość szybko i stworzyli swoje elektryki, które okazało się, że no, nawet są lepsze od Tesli. Pewno tu już specjaliści od motoryzacji musieliby się wypowiedzieć, które samochody lepsze, czy Tesla, czy chińskie elektryki. No ale okazało się, że sprzedaż, e, chińskich elektryków przebiła sprzedaż Tesli. No i Chiny tutaj zaczęły wchodzić na cały świat ze swoimi samochodami. A jeszcze jakiś czas temu świat się śmiał z chińskich samochodów, że to takie zabawki, które się składają, że strefa zgniotu kończy się na zderzaku tylnym samochodu. No okazało się, że jednak da się zrobić szybki produkt, a, a tutaj ciekawostką jest, e, samochód Xiaomi, który producent telefonów nagle zrobił no, bardzo dobry samochód z dobrymi osiągami, dobrze wyglądający i dobrze jeżdżący.
Próbowało Apple, się nie udało, Xiaomi się wzięło i zrobiło. Chińczycy dość tutaj mocno weszli na większość rynków światowych. No i tak jak tutaj branża motoryzacyjna, Niemcy, Japonia, Korea, Stany, no oni to trzymali w garści, to nagle okazuje się, że Chińczycy, Chińczycy tutaj chcą przejąć rynek. Tak będzie, nie wiem, ale wracając do tematu tego odcinka, możemy sobie popatrzeć, że ostatnie przychody Tesli już nie wyglądają tak kolorowo, prognozy już też nie są takie kolorowe jak wcześniej. Teraz jeszcze można kupować marzenia to, że mając samochód Tesla będziemy mogli sobie go wypożyczać. Będzie taka autonomiczna taksówka jeździła sama, po prostu my będziemy szli spać, a Tesla będzie sobie tam w nocy jako taksówka dorabiać i, i po prostu taki pasywny dochód. Czy tak będzie? Nie wiem, czy akurat na Tesli tak będzie. Na pewno tak będzie w niedalekiej nawet przyszłości, bo autonomiczne samochody i taksówki są już dość mocno testowane. Ale czy akurat Tesla w tym y, będzie przodowała? Nie wiem. Okazało się, że konkurencja duża, no i już nie ma takiego potencjału na wzrosty, jak był wcześniej. Może jeszcze jedna, może jeszcze jedna spółka, na której, czyli tak się skupiłem na takich mocno hype'owych spółkach i na tym, co można było tysiące procent pozarabiać. Nvidia. To jest produkt, to jest producent łopat tak w przenośni do A I, czyli sprzedają chipy, sprzedają karty graficzne, procesory, które, no i całe, cały, cały software też chyba z tym związany, całą obsługę tego z A I, więc jakby oni są tutaj monopolistą, można powiedzieć, nawet marża gigantyczna na tym rynku A I, jeżeli chodzi o sprzęt do sztucznej inteligencji. No i to widać też na wykresach. Kolejne prognozy, kolejne wyniki pokazują, że na razie nie ma konkurencji. Coś tam A M D próbowało podgonić, a teraz ostatnio Broadcom wystrzelił w górę po swoich wynikach i po tym, co oni tam robią. Jest kolejna firma, która korzysta mocno na sztucznej inteligencji i na takim, na takiej Nvidii, jak od kiedy luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwadzieścia jeden dolarów do szczytu siedemset procent.
I też jak wyszło, wyszedł kurs powyżej średniej kroczącej. Na początku tego roku mieliśmy sporą korektę. Po szaleństwach Trumpa nie ominęło to nawet Nvidii. Nawet spadliśmy poniżej tej średniej kroczącej, ale jesteśmy znowu powyżej i jest silny trend wzrostowy. Można sobie właśnie te średnie wrysowywać, dopasowywać długość tych średnich do tego do danego wykresu. No tylko problem jest taki, może teraz pokażę jeszcze raz złoto. Problem jest taki, że nie zawsze ten kurs tak odbija idealnie. Czasami przebija. I tak jak to na przykład mieliśmy na złocie wyjście górą, już że się zaczynał trend wzrostowy powiedzmy w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego. Średnia krocząca w górę idzie, złoto też w górę i co? Potem korekta i nagle średnia krocząca zaczęła iść w prawo, kurs góra, dół i taki trend boczny. No właśnie. Tutaj jeszcze w tym, w tym miejscu nie byliśmy w silnym trendzie wzrostowym, bo walczyliśmy z oporem, tak jak mówię, no, złoto mocno spekulacyjne, walczyliśmy z oporem ze szczytu z dwa tysiące jedenastego roku. I kurs tak mielił od dwa tysiące dwudziestego, no praktycznie do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, trzy lata. Więc na złocie się dzieje wszystko, wszystko o wiele wolniej. Teraz porównajmy sobie to do Bitcoina. Bitcoin średnia krocząca w górę, kurs odbija się od tej, silny trend wzrostowy. Jak długo potrwa, nie wiem, ale od wyjścia praktycznie powyżej tej średniej kroczącej jesteśmy w trendzie wzrostowym. Wcześniejszy, wcześniejsza dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wcześniejszy szczyt bańki, zejście poniżej tej średniej. No to jaka ta średnia dostosowana jest do Bitcoina, więc tak fajnie się ten kurs odbija od niej. Więc co będzie dalej? No na razie jest pozytywnie, nic się tu za bardzo nie dzieje. Tak mówię, no, jeżeli chodzi o fundamenty, no to tu można patrzeć o adopcję, jak, jakie jest podejście różnych regulatorów rynku do kryptowalut, jak firmy inne wdrażają, no ale jednak większość to jest spekulacja. No nie ma co ukrywać, spekulacja, moda to rządzi na krypto. No może się okazać, że spadki będą dłużej niż to wcześniej mieliśmy tam rok i potem kolejne wzrosty, że ta bańka się przedłuży niż wcześniejsze cykle czteroletnie.
No ja nastawiam się na to, na obserwację, co się będzie działo. A jak już jesteśmy przy Bitcoinie, to zróbmy sobie taką, taki przegląd tego, co tu się podziało od początku tygodnia i w weekend. Według mnie za wiele się tu nie dzieje, nie ma jakichś istotnych ruchów na rynku. Doszliśmy do górnej bandy tego, tej, tego kanału bocznego, akumulacji czy dystrybucji. Zobaczymy, czy wyjdzie górą. No, na razie nie ma jakichś zakupów większych, żeby pchać ten kurs w górę. Też nie ma sprzedaży, więc na razie mamy odreagowanie tego spadku piątkowego i tyle. I teraz czekamy, tak naprawdę, przynajmniej ja sobie czekam spokojnie na to, co się tu będzie dalej działo. Reszta krypto trochę nawet bardziej odreagowała. Jak popatrzymy sobie dominację Bitcoina, no to poniżej tej średniej, no ta średnia, jeżeli kurs będzie się utrzymywał poniżej, to zacznie nam się obracać, tak jak to było wcześniej, tak samo E T H do B T C, tu powyżej, średnia poniżej. Więc na razie bardzo podobnie to wygląda do tego, co było wcześniej. Jeżeli chodzi o czas, no jak ja sobie tam policzyłem, to według mnie to ta bańka już powinna się skończyć w lipcu, ale e, tak jak mówiłem wcześniej, nie sprzedawałem w lipcu, bo w związku, że jednak będzie to trwało dłużej. Ile? Nie wiem. Zobaczymy. Będę patrzył na bieżąco, co się będzie działo. Jest spora korelacja z rynkami akcji, więc y, będę patrzył, co się dzieje na akcjach. Na rynek akcji to spółki technologiczne, Nvidia, Microsoft, Apple, Google, Amazon, Meta, Broadcast. No i na tych spółkach jest ogólnie dobrze. Są w trendzie wzrostowym, jedne większym, drugie mniejszym, ale ogólnie pieniędzy mają dużo, dobre zarobki, sztuczna inteligencja się rozwija. Ja sobie do własnych celów przez cały czas wykorzystuję, więc, więc wydaje mi się, że produkt jest, który no, jest rozwijany i przez cały czas się zmienia pozytywnie, więc na razie, na razie nie widzę podstaw ku temu, żeby, żeby sprzedawać. A, jeszcze tak przy okazji, a propos mody, co może pokażę spółkę Mencena. Tutaj ostatnio ktoś kupował, kurs wyszedł z tego trendu bocznego górą.
Ktoś kupił, bo po prostu mu się nie chciało rozdrabniać transakcji na mniejsze, więc kupił za jednym zamachem, kurs wyszedł górą, ale nie ma poparcia w fundamentach, więc, a nie ma też jakiejś mody. No tutaj, żeby spółki, jakaś spółka rosła, no to musi być to poparte w większych przychodach, zyskach, coś się musi, albo przynajmniej jakieś dobre, dobre przewidywania, jakieś marzenia trzeba by dobre sprzedać, żeby ludzie to kupowali. Bo jak nie ma, to wtedy mamy takie fałszywe wyjścia i za wiele się z tym nic nie dzieje. No i podobnie takich fałszywych wyjść to jest większość. I tak samo teraz na Bitcoinie na razie tutaj nie widzę, żeby coś tu się działo znaczącego, więc wykres na razie wygląda tak, jak wygląda. Czy coś jeszcze, jakieś inne tutaj spółki? Spółki może nie. Złoto wyszło górą z tego kanału bocznego, zgodnie ze swoim dużym trendem wzrostowym. Srebro też mocno w górę, ale srebro to nawet nie zrobiło swojego A T H. S and P blisko swojego A T H, też trend wzrostowy, gdzieś od, już odrobione zostały te ostatnie spadki. Nasdaq też pozytywnie. Polska giełda W I G po sporej korekcie spowodowanej bankami mamy już odreagowanie, lekkie odreagowanie. Pytanie, czy te bań-, banki <laughs> zatopią polską giełdę, czy nie. Dzisiaj trochę na czerwono. Banki próba odreagowania, ale zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie dalej. Myślę, że to tyle. A, jeszcze wczoraj chyba pozytywne przepływy były na Bitcoinie, na E T F-ach, na Ethereum nie. No tutaj trochę mamy chwilowy odwrót od Ethereum. No takie przeczekanie, co się będzie działo. Wyczekiwanie, czy kontynuujemy wzrosty, czy nie. Więc przestały być, e, dokonywane zakupy na E T F-ach. Nawet ostatnim czasem było dużo sprzedaży. Więc za dużo nie ma co dzisiaj opowiadać o rynkach, bo za wiele się nie dzieje. Trzeba poczekać na jakieś, e, większe ruchy i wtedy może trzeba będzie jakieś podjąć decyzje, ale pewno nie kto, pytanie, kto gra na jakim interwale czasowym. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki, do usłyszenia i do następnego razu.